Witam w kolejnym odcinku Zahatch o esport i boy, oh boy, co to będzie za odcinek. Wiele szalonych rzeczy się wydarzyło, ale był to też punkt zwrotny w mojej karierze, ponieważ pierwszy raz miałem okazję pojechać do Gaming House'u i pracować z zawodnikami offline. Zanim jednak to, w poprzednim odcinku obiecałem wam, że pokażę wam screenshot ze Scrimu. Myślę, że teraz mogę to zrobić, bo minęło już 5 lat od tego momentu. Natomiast już gdzieś tam kiedyś wrzucałem na social media, więc jakoś nie mam zbyt dużych obaw co do tego. Ale mówiłem wam o tym, że byliśmy jednym z lepszych teamów wtedy w tureckim Challenger Series i to jest ta słynna gra, o której wam opowiadałem. Udało mi się ją znaleźć, kiedy graliśmy na świeżo powstałe OG w składzie Soaz, Amazing, xPeke, Nils i Mithy. Dla mnie jako początkującego trenera z tureckim teamem z Challenger Series wygranie tego meczu, to nie był jedyny mecz, który na nich wygraliśmy, to była taka niesamowita satysfakcja. I myślę, że to jest właśnie lekcja też dla wielu trenerów. Jeśli uda ci się dostać na Scrim Channel, gdzie są gracze czy drużyny dużo lepsze od was, łapanie tych rzeczy jest po prostu warte świeczki, bo ja też czułem się głupio, pisząc do xPeke, mówiąc, że jesteśmy teamem z tureckiego Challenger Series, czyli jakiś poziom muł w porównaniu do nich, ale widzę, że szukają scrimów i może chcieliby na nas zagrać. Zagrali na nas raz, poszło nam nieźle, zagrali na nas drugi raz, trzeci raz, a potem kiedyś przełoży się to na jedną z historii, którą wam opowiem między mną a xPeke. No innymi słowy, jak blisko mogłem być LEC czy LCS-ów w tamtym momencie, ale to jest historia już na inny dzień. A natomiast tak, popatrzcie na to, wygraliśmy tą grę, gdzie wtedy ten team comp z taką Protect the AD Carry był bardzo popularny, stąd pojawia się tutaj Lulu, Morgana, Kog'Maw. No natomiast to było to nasze zwycięstwo, z którego byliśmy mega dumni, mieliśmy takie, dobra, na pewno uda się nam zakwalifikować, ale resztę historii już znacie, problemy z paszportami i to mniej więcej pogrążyło nasze szanse. Jeśli zaś chodzi o samą Europę, problem był taki, że tak jak mówiłem, z Code Gaming nie udało się zakwalifikować, mieliśmy problemy z Holy Phoenixem, który odszedł w ostatnim momencie, Hikyu, który grał bez przygotowań, no i co trzeba, co robić? Nie udało się zakwalifikować do Challenger Series, nie udało się zakwalifikować do tureckiego TCL-a, no i w ten sposób trzeba było robić jakiś jump for money, bo co to znaczy? W tamtym momencie zakwalifikować się do Challenger Series można było dwa razy w roku i pierwsza z tych szans była właściwie no, tutaj w maju, a druga tak naprawdę zaczynała się gdzieś w okolicach października, listopada, więc nie było dużo czasu na to, żeby, znaczy nie było za bardzo możliwości, żeby cokolwiek robić w Europie, a można było zarobić kasę i co? I o ile w Code nie wziąłem Babuni, bo zdecydowałem się, że wezmę Teikiego, który moim zdaniem był lepszym junglerem, a Babunia zrobił ten słynny swap z topa do dżungli i do dzisiaj znacie go bardziej jako junglera niż toplanera. No i wtedy było trzeba odświeżyć kontakt. Babunia powiedział, hej, mamy team, jest gaming house, jest super, przyjedź tutaj i zróbcie po prostu team.
Zróbmy team, po prostu zróbmy team, trenujmy go i wejdźmy do TCL-a, spróbujmy jeszcze raz, ale poprawnie, tym razem w dobrych warunkach, gdzie naprawdę wszystkich rozwalimy, jak będziemy regularnie trenować. I to jest drugi moment, kiedy benchuję Lukeziego. Opowiadałem wam, że to jest gracz, którego zbenchowałem już kilkakrotnie. W tym momencie, kiedy ja wjeżdżałem do tej drużyny, Abari też się nie udało, więc Babunia generalnie postanowił ściągnąć swoich starych przyjaciół z kiedyś, więc ściągnął Abari i mnie do Zone Esports i tak właśnie zaczęła się przygoda z tureckim Challenger Series. I to było niesamowite wydarzenie dla mnie, bo wtedy już miałem ja paszport i Abari miał odnowiony paszport, więc mogliśmy pojechać full time do Gaming House'u. To było wydarzenie, naprawdę. Ja często za granicę nie wyjeżdżałem, więc dla mnie sam lot samolotem, to był pierwszy lot samolotem w moim życiu. I pamiętam, że leciałem wtedy właśnie z babunią do tego Zone Esports, z którym on tam świrował, który on znalazł ten kontakt do nich i tą możliwość, żeby tam grać. I to był zupełnie inny świat. Turcja jest zupełnie innym światem. Jest mnóstwo historii do opowiedzenia, które mam z tamtego kraju, które będą mi się pewnie losowo przypominać, kiedy będziemy rozmawiać o tych rzeczach, jak to wszystko wyglądało. Ale przede wszystkim bardzo, bardzo taki kraj oparty na tradycji, bardzo dużo takiego spojrzenia mega konserwatywnego na wiele sytuacji. Opowiem wam parę z tych zabawniejszych sytuacji wtedy, kiedy będę mówił o Supermassive, bo tam będę przez cały rok. Ale tutaj nie zapomnę jednej rzeczy. Mieliśmy taki problem, że ja któregoś wieczoru właśnie podchodzę do okna i po prostu wyglądam przez okno, patrzę w dół i widzę taką małą, czarną główkę. Myślę sobie, labrador, piękny labrador, strasznie mi się podoba. Lubię labradory, więc ja stwierdziłem, że sobie zagwiżdżę do niego. I tak gwiżdżę, gwiżdżę, patrzę w dół, a tutaj nagle głowa się odwraca i to jakaś stara babcia w burce. I nagle chowa się do domu. A ja mam takie, Jezu, ale przypał, chłopaki, Boże, gwizdałem jak do psa, to była babcia w burce, w ogóle nie pomyślałem. U nas burek nikt nie nosi, nie myślałem, że to jest pies, głowa psa, pies sobie przez okno patrzy. I po chwili do drzwi, bum, bum, bum. Co się dzieje? Bum, bum, bum. I gościu robi po prostu awanturę wielką. Mąż tej kobiety wpadł, że co my robimy, że jakiś Europejczyk młody przyjeżdża i wyrywa mu żonę i on nas albo zabije, albo zadzwoni na policję i żeby mu to było ostatni raz, że on nam będzie odłączał kabel od internetu i że będziemy mieli problemy. Takie było mniej więcej moje przywitanie z kulturą turecką, natomiast to jest jeszcze naprawdę najmniej hardkorowa historia z tych, które wiązały się właśnie z patrzeniem w zły sposób, że tak powiem. Ale nigdy nie zapomnę tego pierwszego momentu, kiedy przyjechaliśmy do Gaming House'u. Tam w Zone miał być trenerem Serdar Padesz, znany jako Padesz. Nic wam to pewnie nie mówi, a myślę, że powinno. Ale to jest druga osoba, którą uznałem za mojego ucznia tak naprawdę. Ale na początku nasze relacje nie były super. Był przede wszystkim bardzo zły, bo miał być head coachem i został przesunięty na assistant coacha tylko dlatego, że ja przyjeżdżam, bo Abunia tak chciał, więc miał do mnie duży dystans. I nigdy nie zapomnę tego właśnie pierwszego dnia, kiedy my zaczynamy scrimy. Ja oczywiście jeszcze zestresowany, taki mocny tryhard, tutaj już się draft zaczyna, trzeba coś wykombinować, trzeba coś zrobić, wiecie, porządnego, tutaj nie można się źle pokazać, trzeba się umieć zachować, ogarnąć drużynę pierwszy raz w ogóle przede mną. I nagle wchodzi Serdar i mówi: Hatchy, mamy problem, mamy ogromny problem. A ja mówię, co się dzieje, bo tutaj draftujemy, co się dzieje? On mówi, Kibel, w kiblu coś jest, jest większe niż moje ramię. Co to? Ja mówię do niego, co to? On mówi, że no nie da się spłukać, po prostu no, olbrzymie, nigdy czegoś takiego nie widziałem, większe niż moje ramię. Co ja mam z tym zrobić? A ja byłem w szoku, nie wiedziałem, o co mu chodzi, dopiero później się zorientowałem, o co mu chodzi. No powiedziałem mu to weź nóż i potnij może i generalnie nie przeszkadzaj, bo robimy draft. No i potem okazało się, że Babunia, który przyleciał do Turcji, zjadł dwa kepsy, przez 24 godziny nie szedł do łazienki, a kiedy już poszedł, to zostawił coś wielkości większe niż ramię ponoć naszego assistant coacha, natomiast to, że ja powiedziałem weź nóż i potnij, to był tylko żart, ale później okazało się, że faktycznie to zrobił mój assistant coach, czyli jego pierwsze polecenie ode mnie było właściwie takie, żeby pójść, pociąć to, żeby się dało spłukać. Taka nieprzyjemna <laughs> może, ale bardzo śmieszna historia, bo ten mem z zatkanym kiblem był przez bardzo długo aktywny wtedy, no więc to jest pierwsze impression, jakie zrobili Polacy. Raz wyrywam 70-letnią babcię i dwa zapychamy kible i nie umiemy ich wyczyścić, więc tak to mniej więcej wyglądało. I wtedy zaczęły się te nasze treningi. Treningi jak zwykle szły nam dobrze. My generalnie, moje drużyny zawsze dobrze radziły sobie w treningach. Ja miałem bardzo takie tryhard podejście do tego, w jaki sposób trenować. I niesamowite było to dla mnie, że mogę to wreszcie robić offline. I wtedy zrozumiałem tak dużo rzeczy na temat trenowania. Wiecie, jednak to, że ja mówię do was tutaj, to, że w ogóle widzicie mnie na kamerce, to jest w jakiś sposób możecie mieć odbiór tego, jak ja mówię do ludzi. Ale jeśli tej kamerki nie ma i tylko trenuję teraz tych zawodników online, nigdy nie wiem tak naprawdę, jaka jest ich reakcja do tego, co mówię. Bo kiedy ja mówię, wszyscy są cicho, ale to nie znaczy, że mnie słuchają, tak? I wtedy dopiero się nauczyłem, że to znaczy, że często ja do nich mówię, tłumaczę im pewne koncepty, a ktoś przegląda sobie Facebooka, ktoś siedzi sobie na telefonie, ktoś pisze sobie do znajomego. To są wszystkie rzeczy, których nie jesteś w stanie zauważyć jako trener, który pracuje online. I to było dla mnie pierwsze zderzenie z tym, że hej, potrzebujemy jakichś jasnych zasad. Nie możecie teraz przeglądać przeglądarek. Teraz macie mnie słuchać, teraz mamy rozmawiać, teraz macie być fokus, odwróćcie się od komputerów. Wszystkie te rzeczy nagle zaczęły mieć znaczenie i moje słowa, to co mówię, nagle zacząłem czuć, w jaki sposób to oddziałowuje na zawodników, bo mogłem po prostu zobaczyć ich reakcję, mogłem spojrzeć im prosto w oczy i widzieć, jak się czują z tym, co mówię. Czy jestem za ostry, czy jestem za mało ostry, czy do nich trafiam, czy nie trafiam, czy słuchają, czy nie słuchają. Wszystkie te rzeczy nagle dało się poczuć i wspomnień mam tak naprawdę z tego Zone Esports bardzo dużo dobrych. 2015 rok, tak jak mówię tutaj dla potwierdzenia, ja byłem jako coach, Padysz jako analyst, czy tam strategic coach, nasz skład to był właśnie ten skład, w którym ściągnęliśmy Edwina, Babunię, Lucasiego Stansfielda i Corpsa. Natomiast jeśli chodzi o Edwina, to był taki... To jest też ciekawy przypadek. Miałem takich graczy paru razy w karierze. On był rookie, więc wtedy, kiedy go wzięliśmy, nie miał właściwie żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o scenę competitive. Natomiast był niesamowicie utalentowany, jeśli chodzi o grę. Jeden problem tak naprawdę sprawiał, że nie mógł wejść na najwyższy poziom. On po prostu nie umiał mówić i grać. I to jest coś, co graczom przychodzi bardzo ciężko. I mam wrażenie, że coś, co jest bardzo ciężko zmienić.
Wszystkiego można gracza nauczyć. Można go nauczyć, jak powinien grać w grę, można go nauczyć, co powinien mówić, ale bardzo ciężko jest sprawić, żeby naturalne było dla nich mówienie podczas gry. Jest to jeden z takich challenge'ów, jedna z tych rzeczy, których nigdy mi się chyba nie udało naprawić. Przykładem takiego gracza przez długi czas był Sebex, gdzie próbowaliśmy to robić razem z psychologiem i tak dalej, w jaki sposób nauczyć ich mówić, ale jeśli komuś nie przychodzi naturalnie gra i mówienie, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. I to właśnie był nasz problem z Edwinem, który mimo że potrafił być totalnym kozakiem, nie mówił i sprawiało nam to spore problemy. Natomiast Edwin sam zrezygnował z LoLa, już gdzieś tam poszedł w Overwatcha i też z tego co wiem bardzo dobrze mu szło, grał w jakichś dobrych drużynach i tak dalej swojego czasu. Ale tak czy inaczej na potrzeby tureckiego Challenger Series było bardzo dobrze, czuliśmy się zdecydowanie faworytami. Tutaj pamiętam jeszcze, jak robiliśmy sobie jakieś pierwsze ogniska, nasz szef zawsze mówił, że trzeba na ognisku, na grillu musi być duży ogień, więc generalnie mieliśmy taki balkon z widokiem na cały Stambuł na wysokim piętrze i po prostu widzieliśmy morze i to było zawsze moje marzenie od dziecka, żeby mieszkać w miejscu, w którym widać morze i później w Turcji tak naprawdę za każdym razem mieszkałem w gaming house, który był bliżej tego morza, co dla mnie miało jakieś symboliczne znaczenie, po prostu zawsze sobie myślałem, że tak fajnie będzie wstać rano, pójść na balkon i po prostu móc patrzeć na morze i to był ten pierwszy raz, kiedy to mieliśmy, a tutaj chodziliśmy sobie i to morze to było czasem, pamiętam po jednym z meczów po prostu już była chyba 4:00 rano bodajże, bo siedzieliśmy długo, graliśmy solo queue, potem chyba nam internet wywaliło czy coś w tym stylu, nie było co robić, ale nikomu się nie chciało w sumie spać i stwierdziliśmy, że idziemy na spacer i idziemy na taki spacer, że po prostu pójdziemy nad morze, bo zawsze jak rozmawiałem z właścicielem drużyny i mówiłem mu, jak daleko jest to morze, bo w sumie widać, jak długo się idzie nad morze, on zawsze mówił 10-15 minutes, ale jak się okazało, że musieliśmy tam pójść i przejść te wszystkie budynki i zeszliśmy z tego, to szliśmy tam prawie półtorej godziny i jak już tam nadeszliśmy totalnie głodni, zmęczeni, to okazało się, że szliśmy ponad półtorej godziny, bo też nie mogliśmy znaleźć drogi, bo nagle okazuje się, że morze nie tak łatwo jest znaleźć, kiedy nie widzisz go bezpośrednio z balkonu, tylko musisz minąć jakieś tam autostrady, budynki i tak dalej, i tak dalej. Tak często są wspaniałe wspomnienia, bo pamiętam, że wtedy poszliśmy, kupiliśmy sobie jakąś lemoniadę czy coś, coś małego do jedzenia, bo dopiero miejsca się otwierały. Położyliśmy się na tych skałach nad morzem i spaliśmy przez 2-3 godziny, bo byliśmy zmęczeni, po czym dopiero wróciliśmy do naszego gaming house'u, ale jakoś tak zawsze będę to dobrze wspominał, bo to były takie momenty relaksu. Dla mnie morze jest czymś mega ważnym i mega takim uspokajającym, więc możliwość zrobienia tego była po prostu jakaś fenomenalna. No i teraz przechodzimy do dużej, dużej tragedii tego całego teamu Zone Esports. Mimo tego, że mieliśmy gaming house, wtedy bardzo popularne były DDoSy. DDoSy to znaczy, że ktoś celowo po prostu wysyła pakiety do twojego routera, o ile ja się nie znam, czy nie wiem, czy to jest dokładnie tak, tak żeby go przeciążyć i żeby po prostu zepsuć ci internet, tak żeby internet przestał działać. Tak to wyglądało z mojej perspektywy, tyle tylko o tym wiem i mieliśmy z tym ogromny problem, bo każdy oficjalny mecz, który graliśmy, dostawaliśmy DDoSy.
Każdym razem wywalali nam internet. Co się okazywało, trenowaliśmy tam, wszyscy byliśmy tam full time. Ja wtedy dostawałem bodajże 500 euro, swoją drogą, pierwszy poważny pieniądz, bo to było powiedzmy około 2000 zł, więc czułem się, że to była moja pierwsza prawdziwa pensja tak naprawdę, bo to już jest ponad rok właściwie, czy tam prawie rok, od kiedy zacząłem się tak mocno interesować LoLem. I za to musiałem wyjechać i pracować full time za granicą, natomiast nie mogliśmy grać oficjalnych meczów. Za każdym razem ktoś wredny wysyłał nam bombę. Nie wiem do dzisiaj, czy to był jakiś Polak, który nie lubił babuni, czy to był jakiś Turek, który nie lubił nas z jakiegokolwiek powodu, ale każda gra wyglądała tak samo. Robimy Champion Select i jak tylko zaczyna się gra, mimo tego, że był delay na streamie czasem 20-30 minut specjalnie, żeby nie było tych DDoSów, zawsze jak kończył się Champion Select, boom, bomba. Wywala nam internet, czekamy, nie możemy się połączyć, nie możemy grać. Robiliśmy wszystko, co się dało. Zmieniliśmy internet, mieliśmy w pewnym momencie dwa połączenia, gdzie przełączaliśmy się na inny internet i cały czas i tak dostawaliśmy DDoSy, czyli przegrywaliśmy wszystkie gry walkowerami. Nie mogliśmy grać. Ja pamiętam, że ja błagałem wtedy Riot w Turcji, pozwólcie nam, proszę, zagrać w waszym studio, gdzie jeśli wy macie jakieś zabezpieczenia, będziemy w stanie zagrać, ale Riot też nie chciał się na to zgodzić. Riot powiedział, że to dałoby nam niesprawiedliwą przewagę i nie mogą nam pozwolić grać ze studia, więc musimy sobie poradzić sami. Tu jest cały post na ten temat, który ja wtedy napisałem. To był post napisany przeze mnie 4 lata temu, ponad 2000 upvotów, był jednym z topowych tematów na Reddicie wtedy. No i po prostu tutaj generalnie to był taki cry for help, na zasadzie pomóżcie nam, bo przegrywamy te mecze, mogliśmy chyba zagrać 2 z 10 gier, a wszyscy poświęciliśmy całe swoje życie, cały swój czas, żeby tam pojechać. To była kolejna porąbana sytuacja w mojej karierze. Bo popatrzcie na to, kradli nam graczy, oszukiwali nas pensjami, wszystko. I kiedy już się wydaje, że złapałeś Pana Boga za nogi i masz gaming house, i masz dobry team, i macie dużą szansę na TCL-a i dostajesz normalne pieniądze, czyli wszystko, co mówiłem, że muszę naprawić, już wszystko naprawiłem. Mam złożony przez siebie skład, mam pensję, mam organizację, mamy gaming house, mamy wszystko. I nagle DDoSy, i nagle wywala nam internet i nie dostajemy się do tego Challenger Series przez to, do tego TCL-a przez to, że no nie mogliśmy grać, bo cały czas wywalali nam internet i to była mega, mega smutna rzecz, mega bolesna tak naprawdę, bo przegraliśmy, a ten post bardzo mnie zaboli i o tym, dlaczego mnie zaboli, już za chwilę. Mniej więcej w połowie tego splitu, kiedy byliśmy i dostawaliśmy te DDoSy, no atmosfera nie była najlepsza, mimo to dalej trenowaliśmy, mieliśmy ten tryhard mood na zasadzie może nam się uda. Natomiast no Zone oficjalnie było porażką, ale w tym samym czasie, kiedy ja byłem w Zone Esports, istniał team, super team w Turcji. Pamiętacie, opowiadałem wam parę odcinków wcześniej, że Nardeus odszedł z naszego europejskiego teamu, tutaj macie Low Priority, do Beşiktaş. Potem dokonali jeszcze dwóch zmian. Wymienili swojego midlanera i junglera i kogo ściągnęli? Taikiego. Więc nagle Taiki i Nardeus byli w Beşiktaş. A Beşiktaş miał być super teamem, który będzie walczył o zwycięstwo w TCL-u, natomiast szło im nie do końca dobrze. To znaczy mieli ogromne problemy pod koniec sezonu regularnego i potrzebowali pomocy, wtedy kiedy ja byłem w Zone Esports. <clears throat> I wtedy Co się mogło stać? To jest znowu potęga e-sportu, potęga networkingu, tak działa wszystko. Taiki i Nardeus zaproponowali: hej, coachu, jesteś do swojego coacha, coach, jesteś useless, potrzebujemy kogoś lepszego, jest hatchy, którego moglibyśmy wziąć, który mógłby nam pomóc. Oczywiście trener Beşiktaş wtedy był zbyt dumny, żeby wziąć jakiegoś gościa z Challenger Series tureckiego, czyli ligi pod sobą tak naprawdę, gdzie on walczył o mistrzostwo w lidze wyżej, ale stwierdził, no dobra, no damy szansę, jak mówicie, że dobry, to spoko. I Zone Esports było na tyle miłe, że ten owner, właściciel w ogóle się ucieszył, bo dzwonił do niego z Beşiktaşu. A czym jest Beşiktaş? Beşiktaş to jeden z największych klubów piłkarskich w Turcji. Ogromny fanbase, niesamowici fani, kibice i tak dalej. Więc jak on dostał telefon, że ktoś z Beşiktaş chce mnie do współpracy i że oni podziękują na fanpage'u, że on udostępnił mnie jako analityka, to jest jedyny raz w życiu, kiedy ja będę oficjalnie analitykiem, no to oczywiście się zgodził. I wtedy zacząłem im pomagać. I to jest tak naprawdę mój wstęp do kariery w Turcji, bo doszliśmy do wielkiego finału, ale zanim opowiem wam, jak to wszystko się potoczyło, bo to też jest niesamowita historia, chciałem wam oddać chociaż po części to, w jaki sposób można było poczuć ten klimat, tą magię tego Beşiktaş, to znaczy, co to znaczy być w Turcji związany z klubem piłkarskim. To jest split wcześniej, zanim ja do nich dołączyłem, kiedy oni dostali kwalifikację na MSI bodajże, albo coś w tym stylu. Wygrali tutaj IWCI, więc tak podejrzewam. Ale popatrzcie po prostu, jaka jest ta interakcja z fanami, te przyśpiewki, Turcja i w ogóle fani, kibice, jak to wszystko wyglądało. To jest turniej w Turcji.
Türkiye'yi sezon ortası özel turnuvasında temsil edecek TSM gibi, orada SKT gibi ekiplere karşı üçlü için geliyor Thaldrin.
To jest jedna z rzeczy, które wspominam mega dobrze. Wtedy po prostu miałem takie, to ja dołączam do nich. I to jest jakby
Ya şu
tego typu scena, tego typu kibice, ta ilość kibiców jest czymś, czego w Polsce nigdy nie doświadczyliśmy, bo u nas boomu na esport takiego aż nigdy nie było, jaki jest w Turcji. W Turcji, kiedy pojawiają się finały, tam są naprawdę dziesiątki tysięcy ludzi, naprawdę na finały przychodzi po 10, 15, 20 tysięcy ludzi. W tym dzieciaki z jakichś mniejszych wiosek, które po prostu całe życie marzą o tym, żeby pojechać do stolicy i obejrzeć mecz. Tam idąc po ulicach w Turcji, jeśli jesteś znanym graczem albo nawet trenerem, ludzie ciebie znają, zatrzymują się, żeby robić sobie z tobą jakieś zdjęcia i tak dalej. To jest zupełnie inny świat. Turcja kocha esport, zaakceptowała go tak samo jak piłkę nożną. To jest dosłownie ewenement tej młodzieży, tak? Oni po prostu, to jest ich gra, to jest ich sport i nikt tego nie kwestionuje, czy to ma sens, czy nie. Przy takich liczbach to są gigantyczne, gigantyczne pieniądze, więc no nikt w to nie wchodzi, więc ja wtedy dostałem swoją koszulkę dla Beşiktaş i w ten sposób mieliśmy właśnie, miałem przygodę z TCL-em, więc o ile nie udało mi się do niego dostać z moją drużyną przez te problemy z DDoS-em, przez te kontakty udało mi się dostać do tego teamu i po prostu pomagać im do playoffów. W praktyce wyglądało to tak. Zone Esports nasz sezon skończył się wcześniej przez te DDoSy, bo odpadliśmy no, prawie na jednym z ostatnich miejsc, pomimo tego, że nie zagraliśmy prawie żadnego meczu.
I wtedy dołączyłem do nich, żeby pomóc im z tymi playoffami. I trenowałem ich tak naprawdę jeszcze z Turcji, ale nie byłem bezpośrednio z nimi, tylko trenowaliśmy przez internet. A, tak jak mówię, trener nie chciał mnie za bardzo dopuścić do tego, ale co było niesamowite, na tych finałach wielkich, na ogromnej scenie miałem być z nimi. I dla mnie to było coś pięknego. Miałem pojechać i być z nimi na tym wielkim evencie. I wtedy się okazało, że czasem walczę za mocno o swoich zawodników, że tak powiem. Bo Riot po tym moim poście, który wam pokazałem na temat DDoSu, że Turcja nic nie robi i nic nam nie chcą nam pomóc z tym problemem, jaki mamy z DDoSem. Riot powiedział, że sobie nie życzy, żebym zjawił się na tym turnieju, że nie dostanę przepustki na backstage. Że owszem, mogę sobie przyjść pooglądać mecz, ale nie ma szans, że wpuszczą mnie z Beşiktaş za scenę. Ja nie wiedziałem, że oni mogą zrobić coś takiego. To było zamiecione pod dywan, nikt o tym głośno nie mówił do teraz. A po prostu dostałem red flag. Nie możesz się pojawić, bo źle mówisz o Riot Turkey w internecie. I ja jestem tego typu osobą, że ja zawsze walczę o moich graczy do śmierci, więc jedno zdanie, które napisałem wtedy, kiedy pisałem ten post o tym DDoSie, że najbardziej rozczarowujący jest ten fakt, kiedy muszę patrzeć na twarze zawodników, którzy są sfrustrowani, jakby rozbici tą sytuacją, że jesteśmy gotowi do gry, gotowi do tego, żeby wygrywać, ale nikt nie dał im szansy. Ja uderzałem w te tony bardzo mocno i Riotowi się to nie podobało, więc ja zawsze bronię moich zawodników, ale wtedy ugryzło mnie to w dupę, bo nie mogłem wystąpić z nimi na tej scenie, więc pamiętam, że siedziałem na balkonie na najwyższym piętrze, gdzieś tam jakieś tam fajne bilety mieliśmy, przynajmniej tyle. I oglądam mecz. I pierwszy mecz, draft tragiczny, dostali ogromne bęcki i nagle co się dzieje? Gracze lecą do kibla pomiędzy grami, wyciągają telefony i piszą do mnie na zasadzie, co mamy zrobić, co mamy zdraftować, weź nam powiedz, trener w szoku. I ja pamiętam, że im pisałem do tego i trenerowi, i graczom po prostu, w jaki sposób mają draftować, kiedy oni byli w kiblu, a ja siedziałem i patrzyłem z góry na ich scenę. No ale później już jakoś wygrali tą drugą grę, ale w kolejnych grach po prostu Dark Passage było bezkonkurencyjne, gdzie jeszcze tam Naru grał na midzie, a Naru naprawdę był bogiem tamtych czasów, więc no nie udało się tego odwrócić mimo wszystko ze mną po prostu piszącym do nich w tej 3-minutowej przerwie na toaletę. I trudno, i szkoda, i przykro. Natomiast to było to moje przetarcie z tym wielkim światem i to ja zyskałem dużo w oczach wtedy tego zarządu Beşiktaş. Ludzie o mnie usłyszeli, chociaż wtedy byłem tym takim gościem mimo wszystko behind the scenes, bo nie byłem oficjalnie tym head coachem, nie byłem oficjalnie na ich scenie. Więc 2015 rok, żeby podsumować przynajmniej to, co wydarzyło się wtedy, ten mój pierwszy rok we sporcie, Tricked Esports, Porażka, gdzie tak naprawdę nie byłem głównym trenerem, nie byłem główną decyzyjną osobą. Low Priority, gdzie kradli mi zawodników. Code Gaming, gdzie oszukiwali mnie na hajs i na kontrakty. Dark Passage White, gdzie zawiodły paszporty i nie byliśmy na to gotowi. Zone Esports, kiedy już mieliśmy wszystkie te rzeczy naprawione i pojawiły się DDoSy i problemy z internetem. Beşiktaş, kiedy pojawił się problem z Riotem i nie mogłem wystąpić na scenie. To są moje pierwsze doświadczenia ze sportem, kiedy za każdym razem wiatr w oczy, wiatr w oczy i jeszcze raz wiatr w oczy. Skończył się ten czas, skończył się sezon w TCL-u, nie miałem roboty i jaki będzie mój następny krok po tych wszystkich porażkach? Jakie wnioski wyciągnę i jak będę działał dalej? A kolejna część mojego vloga, kolejna część mojej historii już niedługo będzie dostępna dla was, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, dlatego komentujcie, bardzo lubię czytać wasze komentarze, postaram się odpisać na każde pytanie, jakie mi zadacie. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku.